Kryzysy są immanentną częścią każdego rozwoju gospodarczego. Musimy się przyzwyczaić do tego, że każda gospodarka, żeby się rozwijać, musi od czasu do czasu przejść kryzys, bo ten kryzys ją po prostu wzmacnia. Dzięki temu wiemy, jakie są słabości gospodarki, wiemy, co należy poprawić, znikają nieefektywności gospodarcze i to pozwala w kolejnych okresach rozwoju gospodarczego każdej gospodarce bardziej dynamicznie się rozwijać.
Już po raz szósty na Uniwersytecie w Białymstoku będzie miała miejsce Międzynarodowa Konferencja Naukowa z serii Rozwój społeczno-gospodarczy w teoriach ekonomicznych.
Tematem wiodącym tegorocznej konferencji jest Czego nauczył nas kryzys, ponieważ w 2023 roku mija 90 lat od zakończenia wielkiego kryzysu gospodarczego, który z ogromną siłą uderzył w społeczeństwo i gospodarkę.
Właściwie jesteśmy w kryzysie już od początku pandemii. Pandemia wywołała kryzys, który tak naprawdę objawił się zaraz po. Z kolei całe problemy pandemiczne starano się rozwiązać drukowaniem pieniędzy. No a to jest jedna z głównych przyczyn tego kryzysu, który mamy dziś, czyli kryzysu z inflacją, kryzysu z niedopasowaniami gospodarczymi. No ale trzeba również pamiętać o tym, że ten kryzys jest kumulowany również przez wojnę. A zatem te kilka czynników spowodowało, że właściwie jesteśmy już w kryzysie gospodarczym, który myślę, że przez najbliższy rok, dwa będzie z nami ciągle. Co nas czeka za 3-4 lata, trudno powiedzieć, ale na to pytanie będziemy się starali znaleźć odpowiedź, bo jednak jakieś trendy, ścieżki, możliwości da się przewidzieć, ale czy to wszystko się sprawdzi, zobaczymy oczywiście za parę lat.
Cieszymy się bardzo, że podczas spotkań na obradach konferencyjnych możemy dyskutować z przedstawicielami nauk takich jak ekonomia, prawo, historia, socjologia, psychologia.
Jest to bardzo prestiżowa konferencja organizowana przez Wydział Ekonomii i Finansów. Ma interdyscyplinarny charakter. Na konferencję przyjeżdża co roku około 100 osób z różnych ośrodków naukowych z Polski i zagranicy, m.in. z Niemiec czy Francji. Gośćmi konferencji są również praktycy gospodarczy i politycy.
Nasza konferencja, którą organizujemy co 2 lata w Białymstoku, stara się odpowiedzieć na wszystkie pytania związane z kryzysami i to nie tylko gospodarczymi.
Tegoroczna konferencja odbędzie się w kampusie Uniwersytetu w Białymstoku 26 i 27 czerwca.
Serdecznie zapraszamy do udziału w naszej konferencji. Jest to już szósta edycja. Co roku mamy szereg wystąpień, które stają się potem tematem do dyskusji podczas seminariów naukowych, podczas wydarzeń konferencyjnych w innych ośrodkach w kraju.
Obszar tematyczny czy zakres konferencji, którą organizujemy, jest tak szeroki, że właściwie każdy znajdzie elementy, które z kryzysami w szeroko pojętym znaczeniu są związane.